Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj jestem troszkę umalowana bezbrwiowo, dlatego że jadę właśnie do Arkadii, gdzie Hania zajmie się moimi brwiami. Także w końcu będę miała normalne brewki, ładne takie zrobione w browbarze. I zabieram Was ze sobą. No i już jestem bezbrwiowa, ale zaraz będę mieć piękne brewki. Jestem z moją mistrzynią Hanią, która zaraz mi zrobi hennę na brewki.
Robimy hennę.
I dzisiaj zrobimy pewnie jakieś też brązowe, jakieś takie coś takiego.
Masz inny kolor włosów w ogóle. I zobaczcie, jak Kari pięknie wygląda. Przecież wygląda po prostu najlepiej na świecie.
Także macierzyństwo podobno mi służy, proszę Państwa, działamy, działamy. Nie zamknęłam oka. Au! I mam dwa podbródki, jak takim robię.
Z góry lepiej.
Już się kształcik kreuje, proszę Państwa. Mieszamy, mieszamy, wyrywamy. Mam bardzo wrażliwą skórę, proszę się nie przejmować. Ten różowy odcień to jest tak specjalnie.
To zajdzie.
W tym świetle nie widać za bardzo, że się świecą, ale... Proszę Państwa, to są kosmiczne okulary, teraz taka moda.
I po co malować rzęsy? Po co ja dzisiaj tyle brwi malowałam? Zobacz.
Ekstra.
Zobacz, Kari. O, mamy. Nie ostrzy się.
To jest, słuchajcie, to jest najnowsza maskara, która przypłynęła do nas, przyleciała z kosmosu.
<laughs> Słuchaj, tak, to jest maskara, <laughs> która przede wszystkim pogrubia rzęsy. I ma ponad 300 małych wypustków, więc wyłapie ci każdą, nawet najmniejszą rzęsę. I ma mega lekką formułę. I możesz być pewna, że pogrubi rzęsy, ale ich nie obciąży. Bo ona ma taki stożkowy kształt, więc maskara super, zobaczcie, jaki u mnie daje efekt. Mega, co?
<laughs> Dociera do każdej rzęsy, rozumiem?
Aha, prawda? No i nawet zobaczcie, tutaj nawet widać brwi.
Super. Jest już nowy kształt, proszę Państwa. Teraz sobie przykryjemy trochę zaczerwienienia, bo ja mam bardzo wrażliwą skórę na takie rzeczy.
Ej, zamiast korektora wziąłem rozświetlacz.
A tym też można?
No, mogę tu ci wklepać trochę, ale <laughs> i tak wezmę korektor.
Nawet nie wiedziałam, że to jest rozświetlacz.
Wiesz, to jest takie połączenie korektora z rozświetlaczem.
Brewki zrobione. Kto mi się tu wkłada? Macik. Brewki zrobione.
Mi się zawsze podoba, jak Hania mi zrobi te brwi, przynajmniej wyglądam jak człowiek. Także mamuśka ma nowe browki, jest piękne. Także Haniu, jak zwykle bardzo serdecznie Ci dziękuję. Polecam Wam serdecznie brow bary Benefit, bo dziewczyny naprawdę robią cuda z brwiami. Jeszcze tutaj dostałam podczas wizyty parę giftów, między innymi nieziemskie newsy The Benefit Times. Nieziemskie odkrycie, gigantyczny skok dla rzęs. <laughs> Ale fajnie wydały gazetkę. No, także proszę Państwa, o! Nie! Proszę, proszę, tutaj mamy o maskarze tej najnowszej. Ziemia do kapitan objętość. Proszę, proszę. No, powiem Wam, że ta nowa maskara mnie bardzo interesowała. Więc tym bardziej się cieszę, że będę mogła sobie ją przetestować teraz. No i tutaj właśnie dostałam kilka upominków, między innymi właśnie tą nową maskarę Bad Gal Bang Foolproof Brow Powder. Bardzo lubię ten produkt. Dobrze mi się sprawdza. Kredka High Brow Pencil. Tego produktu jeszcze nigdy nie miałam, więc tym bardziej jestem ciekawa właśnie, jak ona sprawdzi się u mnie. Będę pewnie pod łukiem brwiowym ją sobie używać. A tutaj z kolei jest taka odżywka, taki primer, który pod produkty do brwi możemy sobie stosować. No i ona generalnie nam odżywia brewki. Tutaj mam jeszcze taki super pędzelek do brwi właśnie. Bardzo, bardzo go chciałam i jestem bardzo szczęśliwa, że dziewczyny z Benefit umożliwiły mi zdobycie go. Tutaj mam jeszcze książeczkę. O proszę, brwioskop. <laughs> Brwioskop. Jest horoskop brwiowy. Każdy znak zodiaku może sobie poczytać o swoich brwiach. O proszę, tutaj jest Hania. No, Haniulka, pięknie wyglądasz w tej oto książeczce. <laughs> Także jeszcze raz serdecznie Wam polecam browbary Benefit. Moim zdaniem dziewczyny są profesjonalistkami, jeśli chodzi o stylizację brwi, więc do takich osób jak najbardziej warto się udać. Korzystając z okazji, wstąpiłam jeszcze do Empiku po kalendarz na rok 2018, żebym miała do torebki taki mniejszy właśnie, nie taki większy jak planer, tylko coś mniejszego. Teraz akurat mają promocję na kalendarze, że są przecenione po prostu 50%, więc ja za niego dałam 25 zł. No i jeszcze byłam w Lidlu po zakupy takie jedzeniowe. Kupiłam malutkie i taką bluzeczkę, która no może teraz będzie oczywiście jeszcze za duża na nią, no ale w przyszłości na pewno się w nią wbije. To była niby, że dla chłopców, ale mi się tak strasznie podobała, że stwierdziłam, że muszę dla malutkiej ją kupić. Ona kosztowała chyba 14 zł. No i tutaj zestaw dwóch bodziaków. My już takie bodziaki mamy, nawet chyba takie same wzorki. Tak, takie same wzorki. Bardzo fajnie się pierze je, bardzo dobrze się sprawdzają w noszeniu, więc wzięłam po prostu też taki większy rozmiar właśnie, jak już malutka będzie troszeczkę większa, to na pewno takie bodziaki też się nam przydadzą.